Ogień! Tak bardzo miałem dosyć offroadu, tak się, że dzisiaj się po prostu stęskniłem i pojechaliśmy sobie na wyjazd, tym razem nie swoim autem. Stwierdziłem, że chcę teraz jako pasażer, po półtora tygodnia na King of Poland. Trochę mam dosyć, więc jako pasażerek jeździmy tak naprawdę toyotowym zestawem. Mamy tak, E J Cruisera, Forunnera, Forunnera, Terrano i Jimny. Zwiedzamy piękną okolicę, pada deszcz, leje. A co mówiłem Andrzejku na stacji? Że zahaczy i wyrwie? Zahaczył i wyrwał.
Naprawdę?
No. Tak się to robi.
Tak to się naprawi.
Ty!
Zamaskowany, zamaskowany jak na Ukrainie.
Krzaków nie zbieramy! No, strasznie. Co za dziura?
Te babki, które tam sprzątają, one mówią fajnie, ja
Yy, tu był McDonald's. Tu pani wydawała McDrive, tu pani wydawała <laughs> cisy.
McDrive? Nie, tutaj wiesz, mogę sobie zamówić królika, jelenia kiedyś, nie?
W średniowieczu.
Dzika. <laughs> I koła na, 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 na pilota. I ogień na jedynce. Bez hamulca, bez hamulca. Puść hamulec, koła wyprostuj. W lewo koła. Dobra, koła już w prawo. W prawo. W prawo koło. I zjeżdżasz, tak jak idzie. Co, Andrzejek? Pampers?
Nie, w ogóle, normalnie, sto dwadzieścia kilo, nie?
O, za blisko drzewa.
Nie.
Nie. Ale w końcu na tych kołach zaczyna dobrze wyglądać ta Toyota.
A to to zmieni koła?
Tak. O, o.
A jakie miał wcześniej?
No takie jakieś mniejsze.
Tak?
No na takim chujowym
Co Kuba, wpiąłeś wszystko co masz?
Nie.
<laughs>
Może po kolei będziemy wjeżdżali, czy brać przyczepnie chyba w tych kamieniach jest, nie?
Weź go wyprzedź, weź go wyprzedź.
Nie no, na przyczepności, na taśtasiu przecież.
Co się stało? <laughs> Tańczy jak szalona? No co, działa?
Nie wchodzi w obroty.
Trochę woda.
Jakby mokro, nie?
Jakby trochę mokro było. Jak się podoba na naszej wycieczce?
Bardzo fajnie.
Fajnie? <laughs> Dopiero najlepszy przed nami.
Fajnie. Najlepszy przed nami.
No dawaj, dawaj, jedź, normalnie, normalnie. Kurwa, do tego... No patyki jakieś, nie?
No nareszcie, dobra pogoda, stary, kurde, nie ma ludzi na tym rzeczy.
To jest właśnie najlepsze w tym wszystkim, że nie ma ludzi teraz, wiesz, komu nie przeszkadzamy, sobie jeździmy.
Tak, tak. Idealna pogoda, wiatr wieje, leje, mgła.
Zobaczcie, kieł, mgiełka, pięknie jest.
To o to chodzi.
Jest o to chodzi w tym wszystkim.
Czuję, że tam patrzę, jakieś kamienie, chyba się nawiozło tego w chuj, nie?
Nie, nie, tu zahaczyłeś o kamień. Musisz tak bardziej. I teraz prosto. Dawaj prosto.
<laughs> Ale... Kuba, do przodu! Bo miał falę na tym, na masku, wiesz?
Jego to drzewo zrzuciło, pa jaki to kawał konar poszedł, nie? Bo jeszcze potem musi jakoś tam wyjechać, albo pojedziemy po prostu wszyscy naokoło, nie?
Ja myślę, że ta Toyota długo nie wyjedzie.
O, z- zgasła, zgasła, także to może niewykluczone, że pociągnął trochę wody, zaraz zobaczymy, wszystko się okaże.
Gdziekolwiek.
Ty, co tam się dzieje?
I puszkę od filtra. Ja nie wiem, kurwa. Tu tylko jeszcze brakuje śnieżycy. Jedno koło w lewo, drugie w prawo. Czekaj. Czekaj, bo robi się tu lekko niekomfortowo.
<laughs> Zacina, kurwa.
Zacina.
Tak, Michał?
Kuba, stoicie tam?
No?
Ty, no to... A wyjechaliście z tej rzeki?
No stoimy sobie tak na, no, tu na poboczu jakby tej rzeki.
No dobra, no ale leje deszcz, przemoknięci jesteście, to weź zapal i kurwa zagrzej trochę w aucie, bo kobita cała przemoknięta zmarznie.
My siedzimy w aucie.
<laughs> Dobra, już jedziemy, tylko tu się chłopie dante...
Człowieku, dantejskie sceny przyjdą, zobacz, co tu się dzieje, kurwa.
dantejskie sceny się odpierdalają. Tu chłopie jest kurwa latający cyrk Monty Pythona, kurwa wersja offroad, kurwa.
Okej, a co wy robicie?
No, powiem ci tak, Wojtek jest w dziurze z tym śliwkiem i jest kurwa tak, że tak, dyskoteka pana Jacka wciągnął właśnie śliwka yy, w brzozę, a teraz go wyciąga z brzozy, a śliwek w takiej dziurze jest, a my z góry obserwujemy wszystko.
Dyskoteka, kurwa.
Andrzej w ogóle wygląda na takiego uśmiechniętego, tylko że mu tak, nie wiem, czy łzy, czy ta woda z głowy mu spływa.
Ja pierdolę, no ile wy tu realnie będziecie?
Nie, realnie będziemy za niedługo, bo na mapie to wygląda blisko, tylko że no musimy te auto stąd wyciągnąć z tej dziury.
Ja się domyślam, że na mapie wszystko pięknie wygląda, nie?
Nie, nie, już praktycznie jak gadasz, to jakbym zgasił telefon, to bym cię słyszał. Już jesteśmy naprawdę blisko.
Na pewno, znając siebie na pewno.
Dobra, siedźcie przy ognisku i weźcie, zróbcie jakąś kiełbasę, zanim przyjedziemy.
Dobrze.
Takich dwóch, jak ich trzech, to nie ma nigdzie. <laughs>
Tak. A dobrze, że się przejaśnia. Widzisz, że <laughs> jakby się rozjaśnia.
Tak, rozjaśnia się. <laughs> Kabaret, kurwa.
Nie da rady już. Już nie da rady. Nie ma szans tego wyjechać z koła. Michał, nie ma szans tego wyjechać z koła. Wklejeny, wklejeny.
Obydwa wklejone?
Wklejane obydwa. Zobaczymy. Wojtek, dawaj koła! Taka sytuacja. To rano Eviot Cruiser <laughs> mały dziwny. <laughs> Trochę daj hamulec wciśnij.
Kurwa, kulę ziemską cofają.
Ej, jeszcze drugie auto się nie ruszyło. <laughs> Wojtek koła! Idzie, idzie. Padło! Wojtek, cofnij! Wojtek, do tyłu, cofnij, cofnij!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra! Michał, odejdź. Uciekaj. Dawaj!
Kita!
Pyta! Wojtek, do tyłu! Jeszcze raz i pójdzie.
Jeszcze raz, może tylko...
Wziął go jak szmatę wyciągnął.
No.
Także akcja ratunkowa, pół godziny trochę zmarnowaliśmy. Niestety jest bardzo mokro wszędzie i w takich zagłębieniach jest po prostu dwa razy się grzebnie kołem i się auto zapada.
Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, pakujemy się, bo ogień, bo ta woda przybiera, woda. Musimy się śpieszyć, Kubie auto nie zapala. Filtr był jakiś bardzo mokry, ale prawdopodobnie gdzieś tam pociągnęło trochę tej wody. Auto mu nie pali, jest zimno, stoją w lesie, wody przybiera, także wszystko na nie.
A woda rwie tak jak płot.
Taka wklejka. Chcieliśmy to wrzucić na wklejka kropka p l, ale boję się, żeby tutaj nie dojechali do nas. <laughs> Udało nam się przebić na drugą stronę. No niestety zajęło nam to prawie godzinę. Strasznie dużo ciężkich przepraw mieliśmy po drodze, żeby tu dojechać. Auto prawdopodobnie napiło się wody, więc jest woda pewnie yy, do wydmuchania. Zobaczymy, czy będziemy to dzisiaj robić w tym deszczu, czy zostawiamy auto, czy zostawiamy auto i robimy to kiedy indziej. A jestem pytanie, jestem ciekaw, jak Karol, Karolinie się podoba na offroadach dzisiejszych pierwszych. Karolina, jak ci się podoba?
Świetnie. Pierwszy offroad, naprawdę świetne wrażenia. <laughs>
A jak było, jak przejeżdżaliście i poczułaś, że auto znosi?
E, wiesz co, ja już zanim wjechaliśmy, sugerowałam, że ale Kuba tutaj, wiesz, fajeczkę odpalił, jechał na pewniaku, no i...
No dobra, ja mówiłem Kubie, że przed dziewczynami się nie, nie warto popisywać, <laughs> bo potem to są takie efekty.
<laughs>
A była woda w środku?
Było dużo wody w środku, tak, tak.
Tak? Wlała się?
Tak, no wlało się normalnie, trzeba było szybko robić ewakuację. Myślałam, że bardziej zaleje, wiesz, tak szczerze mówiąc.
No kurde. No to ładnie, trzeba dywaniki suszyć.
E, dlatego wyciągaliśmy twój aparat górą. Ja pierwsze co trzymałam ten aparat, mówię, wiesz, trzeba wyskakiwać.
O, jaka...
Więc...
Wie, wie, wiemy, kogo zabieramy ze sobą, nie? <laughs> Nie torebka, tylko aparat.
I kurwa korba była skrzywiona.
Świece delikatnie mokre, także wykręcamy świecę i będziemy go chłechtać.
I za i chwilę pojeździł. I chwilę pojeździł, słowo daje.
Zobaczymy. Z tego wszystkiego cały jestem mokry, zobaczcie, cały przemoknięty, ale buty są takie dobre, że mam po prostu suche stopy.
Kuba, Kuba! Kuba, pierdol to, bo jeszcze jest sucha taśma, to jest moja, ale...
Naprawdę, polecam wam te buty. sto sześćdziesiąt złotych na jakiejś bułgarskiej stronie. Robią robotę. Plan jest taki, że ciągniemy auto na linię, nie możemy go tu zostawić, bo nie wiadomo, czy ta woda w ogóle nie przybierze, a na pewno przybierze, bo jest jej coraz więcej. Więc przybieżeli do Betlejem i ciągniemy go na y, kinetyku do góry.
Przybierze li... <laughs> Spierdoliłem. I spierdoliłem ujęcie.
To nie będzie też łatwe, bo ten wyjazd tutaj no nie jest za łatwy.
<laughs> On już majtkami szyby wyciera, patrz.
Daj na neutral! Na neutral!
Musisz... Jak Cezar musisz siąść i lejcami, bio! <laughs> Rydwan ruszy, obiecuję.
Łoża szyderców
Nie wymiera! No kurwa!
A z czego tu płakać? To trzeba się cieszyć i śmiać.
A czego tu płakać, kurwa?
Trzeba płakać, śmieszyć się i śmiać.
Wojtek na brzozę nie trafiło. Kurwa, blokada, Wojtek!
Blokada!
Ogień, ogień, ogień!
Ogień!
Stąd powinna być pizda, nie.
Nie widzę tego, tam jest tylko gorzej u góry.
Kiedy?
Ogień! Jedziemy! Stop! <laughs> Dobra, to się nie uda! <laughs> Czekaj, czekaj, Michał! Stój, stój! Do tyłu!
O kurwa, aż mi czapkę zwiało, taka prędkość była.
Trzeba się cofnąć, cofnijcie się trochę do tyłu! Dajesz, teraz, teraz Michał, teraz, teraz! Idziemy! Brawo! Ho, ho! Metr dalej! Metr dalej, jest! Udało się! Ole, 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 ole! Udało się! A teraz będzie jeszcze gorsze, zanim przed nimi dopiero. <laughs> Mały raport. Cały czas mokniemy. Dwie godziny się wciągamy pod górę. Udało nam się tu wjechać na cztery auta zapięte na sztywnym pasie. Ale teraz musimy tu wywinąć do góry i pojechać tam. Ciężko się tu przełamać. Także ciągniemy się wyciągarką do góry, żeby kupę dociągnąć do tego miejsca. Później będziemy go do boku ciągnąć. No i później już jest trochę łatwiej na szczęście. Też nie będzie mega łatwo, ale będzie łatwiej. Ogólnie jesteśmy wszyscy przemoczeni do gołej nitki. I nie wiem, czy dzisiaj wrócimy do domu, szczerze mówiąc. Dobra, mamy zblocze założone. Auto wniosło tu w taki krzaki, a za krzakami jest przepaść, więc auto by pewnie, gdybyśmy się nie zatrzymali, rolowało tam w dół. A tam jest gdzie lecieć w dół, więc zblocze na wyciągarce do drzewa i tu. Chociaż jak dla mnie wystarczyło tu podjechać, założyć pas sztywny i na sztywnym pasie go na trzy auta znowu do góry ciągać, też by wyjechał. Ale chłopaki są tak, no to będę... Dzieją się trochę dan- dantejskie sceny. Już się zrobiło ciemno, więc jakieś trzy cztery godziny walki, żeby auto wyciągnąć te dwieście metrów do góry. Ale pod duże nachylenie, bardzo mokro. No i co? Może dzisiaj dojedziemy do jakiegoś baru, żeby coś zjeść, bo jesteśmy <laughs> przemoczeni, zmarznięci i głodni.
No jedziemy, myślisz, dzisiaj na gdzieś? Kurde, czy nigdzie?
Ja już nawet, powiem ci, nie czuję, że jestem przemoczony. Już wyschłem.
Patrz, no nie dyga nawet.
No nic. Tam się za zaklinował się.
Nic nie dyga.
Co chyba trzeba windy użyć na ostatnim.
Pan, jak tam załoga się czuje? Na tym sztormie.
Beczki rumu na mnie zwiało, <laughs> taki był cholerny sztorm.
Lecą, lecą, lecą.
Jest, kurwa, i właśnie się F J zrobił dłuższy o dwa centymetry. I... Dobrze, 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 jedź, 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 śliwek, jedź, śliwek, czemu, kurwa? Dobrze, niech ciągną ile wlezie. No kurwa, jakby go dociągnęli tu przodem, wtedy dałby koła w prawo i dupą tam i już byłby ustawiony, no kurwa.
Ty, ale ta córka Wojtka Karolina, sympatyczna, nie dziewczyna?
Tak, tak, bardzo taka sympatyczna dziewczyna, widzi jak, na czym polega offroad.
Hamulec dałem, wycofaj trochę.
Chyba się nie spodziewała, że będzie tak grubo.
No to już jest przeprawa.
No nie tak mocno.
Porządna przeprawa.
Jedziemy? Ale może nie tak mocno, spokojnie.
Idzie nasz.
Co chwilę poczekamy, bo się widzę, temperaturę mam wysoką, dobra? Dodaj sobie na luz i wciśnij gaz trochę, czy nie masz blisko.
No to dziwne, przestał długo.
COVID. Jak temperatura to COVID.
Kuba.
W końcu jesteś na kinetyku, możesz jebnąć z kinetyku, nie?
Gdzie on tam pojechał, ty?
A gdzie ty tam jedziesz? Kurwa, Wojtek, miałeś po skraju lasu jechać.
Ja pierdolę. Ale Kuba jak nie kręci kołami, to czyste ma auto, zobacz.
Tak, bardzo ekonomicznie dzisiaj, bo popatrz jak mało gazu.
Nic nie, nic nie spaliło to auto.
Nic nie spaliło to auto. Trochę wody może, delikatnie wody z potoku górskiego zabrało.
Ale jak się ładnie rama wyczyściła.
Ale ja widzisz, ja, jak, jak ja was zabieram w teren, to nie ma chuja. To śliwkiem, śliwkiem. Tak, dobrze. Ale tak. Dobre to było, dobrze, dobrze mi, dobrze mi, ale dobrze.
No, pada. Pada, sto potoki wylały, jest grubo.